Arkadiusz Góral, to są informacje TKN24 Końskie. Witam i zapraszam. A o czym dziś w programie? Poznaliśmy najlepszych sportowców Konecczyzny. Konsultacje w sprawie praw miejskich zakończone. Radoszyczanie znów zagrają dla dzieci. Młodzież w specjalnej akcji dla seniorów. Po 2 latach przerwy ponownie środowisko sportowe miasta i gminy Końskie mogło spotkać się na uroczystej Koneckiej Gali Sportu. W trakcie tego wydarzenia uhonorowano wszystkich tych, którzy poprzez sport promują region. Poznaliśmy najlepszych lokalnych sportowców w roku 2022, działaczy, trenerów, ale i przyjaciół sportu. Pięknej gali towarzyszyły występy artystyczne koneckich muzyków. Wydarzenie poprowadził Rafał Szymczyk, dziennikarz sportowy Radia Kielce. W sumie podczas gali przyznano kilkadziesiąt nagród i wyróżnień dla sportowców indywidualnych, drużyny roku, trenera roku, ale i działaczy oraz przyjaciół sportu. Zapraszamy do obejrzenia obszernej relacji z tego wydarzenia w naszej telewizji, a także w portalu tkn24.pl. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Końskich otrzymało zgodę odpowiedniego ministerstwa na wprowadzenie na rynek nowego produktu pod nazwą Polepszacz Gleby Końskie. Polepszacz glebowy Końskie ma być nawozem produkowanym wyłącznie z organicznych odpadów. Polepszacz glebowy ma trafić na rynek już w najbliższych miesiącach. Dla PGK to szansa na rozwój spółki, ale i na ciekawe, ponowne wykorzystanie odpadów, które trafiają na zarządzane przez firmę składowisko. Konsultacje społeczne w gminie Gowarczów w sprawie nadania głównej miejscowości praw miejskich są już za nami. Czy to oznacza, że Gowarczów już za chwilę stanie się miastem? Teraz wszystko jest w rękach radnych. Zakończyła się już seria konsultacji społecznych dotyczących nadania praw miejskich miejscowości Gowarczów. W większości sołectw mieszkańcy opowiedzieli się za takim działaniem. Teraz decyzja o wystąpienie gminy z wnioskiem o nadanie praw miejskich jest w rękach radnych.
W poprzednim tygodniu odbyły się ostatnie zebrania. Większość mieszkańców, która wzięła udział w tych zebraniach konsultacyjnych, opowiedziała się za nadaniem praw miejskich dla Gowarczowa. Oczywiście były pojedyncze też miejscowości, które wyraziły opinię negatywną, ale oczywiście to raptem chyba były dwie miejscowości, w jednej był remis. Stąd te konsultacje wychodzą na plus.
Zebrania w ostatnim tygodniu konsultacji odbyły się w Korytkowie, Kupimierzu, Borowcu, Skrzyszowie i Giełzowie. Mieszkańcy Korytkowa, Borowca i Skrzyszowa w zdecydowanej większości opowiedzieli się za nadaniem praw miejskich dla Gowarczowa. Natomiast większość uczestniczących w zebraniu mieszkańców Kupimierza była przeciwna. W Giełzowie mieszkańcy podzielili się porówno na zwolenników, jak i przeciwników nadania praw miejskich dla Gowarczowa. O tym, jak głosowały inne sołectwa, a także sam Gowarczów, możecie przeczytać u nas na tkn24.pl, a także na stronie gminy Gowarczów gowarczów.pl. Wyniki konsultacji zostaną przekazane Radzie Gminy Gowarczów, która na najbliższej sesji rozpatrzy projekt uchwały w sprawie wyrażenia opinii oraz wystąpienia z wnioskiem o nadanie miejscowości Gowarczów statusu miasta.
Ja mam przynajmniej taką nadzieję, że Rada oczywiście weźmie pod uwagę, bo powinna wziąć pod uwagę opinię mieszkańców. Daliśmy oczywiście możliwość wypowiedzenia się wszystkim mieszkańcom, natomiast na tych zebraniach ta frekwencja była oczywiście bardzo różna. No ale to już jest oczywiście decyzja mieszkańców. Ci, którzy chcieli skorzystać, wypowiedzieć się, oczywiście takie prawo mieli. Ja tylko przypomnę, że te konsultacje odbywały się, czy były prowadzone podczas zebrań wiejskich, gdzie mieszkańcy wypełniali ankietę. Te ankiety były anonimowe, w związku z tym każdy mógł wyrazić własne zdanie na ten temat i tak to się oczywiście stało.
Wniosek w sprawie nadania miejscowości statusu miasta kierowany jest do ministra spraw wewnętrznych i administracji za pośrednictwem wojewody i musi wpłynąć do tego organu do końca marca. Jeżeli cała procedura przebiegnie pomyślnie, to Gowarczów stanie się miastem już 1 stycznia 2024 roku. Już niebawem przed nami pierwszy jarmark wielkanocny w Końskich. Gmina Końskie wycofała się w ostatnich dniach z pomysłu, by osoby, które chcą się na nim wystawić, musiały wnieść opłaty. Pierwszy jarmark wielkanocny w Końskich ma odbyć się w terminie od soboty 1 kwietnia do wtorku 4 kwietnia włącznie, czyli w weekend poprzedzający święta wielkanocne. Początkowo zakładano, że wystawcy za wynajęcie kramów na ten czas będą musieli zapłacić około 300 zł. Gmina Końskie odchodzi jednak od tego pomysłu i wydłuża termin zgłaszania się chętnych do prezentowania i sprzedaży swoich produktów oraz dzieł. Mogą oni to robić do 24 marca włącznie. Dokumenty niezbędne do zgłoszenia swojego udziału znajdziecie na stronie www.umkońskie.pl. Można też kontaktować się bezpośrednio z Urzędem Miasta i Gminy w Końskich lub mailowo pod adresem pjaniszewski@umkońskie.pl. Festyn Radoszyczanie Dzieciom 2023 będzie znacząco różnił się od swoich poprzedników. To przede wszystkim dlatego, że odbędzie się nad Zalewem Antoniów. Główną gwiazdą dnia ma być Big Cyc, a imprezę poprowadzi Krzysztof Skiba. Radoszyczanie Dzieciom to największa impreza plenerowa, która od wielu lat odbywa się na terenie miasta i gminy Radoszyce. W nadchodzące wakacje wydarzenie to przejdzie sporą przemianę. Wiemy też, że gwiazdą wieczoru będzie grupa Big Cyc.
Mamy piękną perełkę, bo niewątpliwie perełką jest festyn charytatywny, w którym to nie tylko się bawimy razem z państwem, ale przede wszystkim pomagamy. Pomagamy naszym najbliższym. I już dziś mogę zapowiedzieć, szanowni państwo, gwiazda wieczoru, zespół Big Cyc, prowadzącym naszą imprezę będzie Skiba. Oczywiście będzie cała rzesza jeszcze Innych atrakcji. Już w tej chwili, szanowni państwo, zapraszam państwa.
Krzysztof Skiba ma prowadzić festyn od początku aż do jego zakończenia. Z kolei jego grupa Big Cyc da koncert na zwieńczenie wydarzenia. Formacja ta znana jest z takich hitów jak Makumba, Rudy się żeni, Dres czy Moherowe Berety. Festyn Radoszczanie Dzieciom 2023 odbędzie się w sobotę 29 lipca nad Zalewem Antoniów. I to właśnie miejsce tej imprezy jest ogromną niespodzianką. Dotychczas festyn odbywał się na stadionie w Radoszycach przy ulicy Krakowskiej. Tym razem włodarze gminy zapraszają na swoją turystyczną atrakcję nad Zalew Antoniów. Przypomnijmy, że jak sama nazwa wskazuje, podczas festynu Radoszyczanie Dzieciom prowadzone są liczne działania, zbiórki czy loterie fantowe, których celem jest zgromadzenie środków finansowych, które następnie trafią do potrzebujących, często chorych dzieci z terenu gminy Radoszyce. O szczegółach tego wydarzenia będziemy Państwa jeszcze informować. Na Dzień Kobiet w naszym regionie odbyły się koncerty, między innymi w Radoszycach występ dał sobowtór Maryli Rodowicz, a w Gowarczowie swój mini recital zaprezentowała znakomita wokalistka i multiinstrumentalistka Zuzanna.
Dzisiaj piękny dzień, szanowni państwo. Przypomnę, że my jako gmina od 2016 roku robimy właśnie Gminny Dzień Kobiet. Po przerwie związanej z pandemii kontynuujemy. Piękny dzień, chcieliśmy właśnie tutaj zaprosić, za kilkanaście minut będziemy rozpoczynać. Widzimy, że frekwencja już generalnie już dopisuje. Chcieliśmy właśnie tak samo pożyczyć i pobawić się ze wszystkimi paniami, które przyjmą nasze zaproszenie, za co serdecznie dziękuję już teraz, bo już widzimy, że sala się zapełnia, że skorzystaliście z naszego zaproszenia i taką gwiazdą, taką niespodzianką będzie śpiewająca Maryla.
Dawne życie poszło w dal, dziś na zimę ciepły szal. Tylko koni.
Przede wszystkim, szanowne panie, życzę wam wytrwania z nami, z mężczyznami, bo to na pewno nie jest łatwym zadaniem. Kobieta dziś to nie tylko żona, nie tylko matka, ale również pani psycholog. Zajmujecie się nami, za co wam serdecznie dziękuję. A życząc paniom przede wszystkim życzę wspaniałych chwil, dużo radości, dużo optymizmu, dużo radości, wszystkiego dobrego dla wszystkich pań.
Małgośka mówią mi, o mnie wart jednej łzy, o mnie jest warta. Małgośka wróżą z kart, o mnie jest grosza wart, a weź go czart, weź go czart.
Centrum Kultury i Aktywności Lokalnej w Gowarczowie już od kilku lat utrzymuje taką tradycję, żeby głównym gościem, gwiazdą naszego spotkania z okazji Gminnych Obchodów Dnia Kobiet była jakaś kobieta, która jest inspirująca, która ma artystyczną duszę, która może przekazać jakieś Piękne doświadczenia. I dzisiaj na naszej scenie ckialowej w sali kameralnej wystąpi śpiewająca Zuzanna, wspaniała młoda wokalistka, też i multiinstrumentalistka z autorskim programem. Wspaniała dziewczyna i myślę, że będzie bardzo, bardzo magiczny koncert, który przyniesie dużo ciepłych emocji.
Czy ktoś oprócz niej jeszcze wystąpi na scenie?
Na scenie w formie takiego mini supportu wystąpi jak co roku Rafał Sak. Jest to pan, który tutaj śpiewa i uświetnia nasze uroczystości w zasadzie przy każdej większej uroczystości, zarówno podczas festynu, jak i podczas Dnia Kobiet. Jest po prostu już wpisany w tą tradycję i też zawsze jakiś akcent taki specjalny dla pan muzyczny prezentuje.
Mała, nie szalej, bo masz 16 lat. Za wcześnie na bale, na kluby przyjdzie czas. Ty się nie baw zapałkami, bo cię sparzy żar. Siedź w chałupie wieczorami, kiedy kusi bal.
Na obraz i na podobieństwo Twe. Nie wiedziałam dotąd, kogo obok chcę. Stałym punktem odniesienia promieni Twego jest ramienia. Na obraz i na podobieństwo Twe. Stałym punktem odniesienia promieni Twego jest ramienia. Na obraz i na podobieństwo Twe.
Spotykamy się tu dzisiaj z paniami na takiej uroczystości związanej właśnie z tym świętem. Chcielibyśmy zaakcentować rolę kobiet w naszym codziennym życiu. Ona jest ogromna. Kobiety, myślę, że zmieniają, czy zmieniły i zmieniają codziennie właściwie to nasze życie, bo pamiętajmy, że od wielu, wielu lat kobiety też walczyły i walczą o swoje prawa, choćby w życiu publicznym, ale nie tylko. Ich rola jest ogromna. My też widzimy tutaj na terenie naszej gminy ogromne zaangażowanie kobiet. Jeśli chodzi o działalność choćby kół gospodyń wiejskich, wiele kobiet jest sołtysami, czyli wiele kobiet pełni funkcje też publiczne. I za to dzisiaj wszystkim chcemy im bardzo serdecznie podziękować, ale też oczywiście złożyć najlepsze życzenia, podkreślić, że jesteśmy z nimi, zawsze będziemy je wspierać. I oczywiście chcemy życzyć im wszelkiej pomyślności, żeby mogły realizować się właściwie w każdej dziedzinie życia, bo dzisiaj ten dostęp do każdej dziedziny życia właściwie dla kobiet się odbiera i oczywiście, żeby odnosiły ogromne sukcesy, ale przede wszystkim życzymy im też dużo miłości w życiu, żeby zawsze mogły liczyć na swoich partnerów, w ogóle na mężczyzn. Także no, jesteśmy po to, żeby to podkreślić i przede wszystkim bardzo serdecznie też podziękować za wszystko.
W środę policjanci z koneckiej, skarżyskiej oraz kieleckiej drogówki na terenie powiatu koneckiego Prowadzili wzmożone działania pod kryptonimem Bezpieczny Powiat Konecki. Podczas tego dnia funkcjonariusze m.in. na drodze wojewódzkiej 728 w Brodach zatrzymali 21-letnią kierującą Volkswagenem, która w obszarze zabudowanym poruszała się z prędkością 109 km na godzinę. Przekroczyła więc ją o 59 km. Kierującej zabrano prawo jazdy na 3 miesiące, ukarano ją mandatem karnym 1500 zł i 13 punktów karnych. Tego samego dnia na terenie gminy Ruda Maleniecka zatrzymano 68-latka, który kierował rowerem, znajdując się w stanie nietrzeźwości. Miał on w swoim organizmie ponad promil alkoholu. Został ukarany mandatem karnym w wysokości 2,5 tysiąca złotych. W środę rano policjanci w Mninie zatrzymali osobową Skodę. 40-latek jechał nią 130 km na godzinę w obszarze zabudowanym. Został ukarany mandatem karnym 2500 zł i 15 punktami karnymi. Zostało mu także zatrzymane prawo jazdy. Z kolei mundurowi ze skarżyskiej drogówki w Czarnej zatrzymali 38-latka, który kierował osobowym Oplem. Jak się okazało, mężczyzna nie tylko nie posiadał uprawnień do kierowania pojazdami, ale także zdecydował się na jazdę pod wpływem alkoholu. Badanie alkomatem wykazało, iż ma on w swoim organizmie 0,42 promila alkoholu. Funkcjonariusze ruchu drogowego Komendy Miejskiej Policji w Kielcach w Wilczkowicach zatrzymali zaś Peugeota, za kierownicą którego siedział 26-latek i jak się okazało po badaniu i on był w stanie nietrzeźwości. W swoim organizmie miał blisko 2 promile alkoholu. W sumie podczas akcji policjanci skontrolowali 81 pojazdów, przebadali na zawartość alkoholu 320 kierujących oraz ujawnili 50 wykroczeń. W ramach akcji Chcę żyć młodzież z drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Marii Curie Skłodowskiej w Końskich rozdawała seniorom specjalne pakiety, które w sytuacji kryzysowej mogą nawet uratować życie.
Jesteśmy uczniami drugiego liceum ogólnokształcącego z oddziałami dwujęzycznymi imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Końskich i organizujemy projekt Zwolnieni z teorii w ramach właśnie Ogólnopolskiej Olimpiady Zwolnieni z teorii. Projekt polega na tym, że sprzedajemy czerwone koperty, które mają w środku kartę zdrowia, którą pomagamy wypełnić starszej osobie, woreczek strunowy, w którym umieszczamy naszą kartę zdrowia i umieszczamy to na górnej półce w lodówce. Magnes znajduje się również w kopercie i go przyczepiamy na lodówkę. Ratownicy medyczni mają szybszą możliwość uratowania komuś życia w sytuacji zagrożenia, ponieważ wiedzą, na co dana osoba choruje lub na co jest uczulona i jakie leki mogą podać w sytuacji zagrożenia. Realizujemy projekt w przychodni na ulicy Południowej, w przychodni Zdrowie, w aptece Melisie, No i tutaj w starostwie. Akcja będzie powtarzana, cały czas sprzedajemy te koperty. Sprzedawaliśmy już u nas w szkole i teraz poza szkołą właśnie sprzedajemy koperty.
Ogród fabryczny ma uatrakcyjnić tereny znajdujące się w okolicach zabytkowego zakładu hutniczego w Maleńcu. W ramach przeprowadzonych prac fragment terenów zielonych zostanie oczyszczony oraz zagospodarowany na potrzeby działalności kulturalnej, edukacyjnej i turystycznej przez jednostkę. Powstanie tam wielofunkcyjna altana rekreacyjna oraz utwardzony plac do organizacji muzycznych imprez plenerowych, który doświetlony zostanie solarnymi latarniami LEDowymi. Zakupiony zostanie również 120-osobowy namiot plenerowy, komplet ławek plenerowych, stołów i ławek biesiadnych, girlandy ogrodowe, namiot nożycowy, grill węglowy, ławkostoły z parasolami. Powstanie również strefa relaksu i zdrowia wyposażona w saunę ogrodową opalaną drewnem oraz beczkę do schładzania się zimną wodą. Całkowita wartość zadania to 178 tysięcy złotych, z czego dofinansowanie z Unii Europejskiej wynosi 119 tysięcy złotych. Planowany termin zakończenia prac to czerwiec tego roku. W ramach Funduszu Sołeckiego kolejne wsie na terenie gminy Końskie otrzymają nowe drogi. 5 dróg zostanie zbudowanych lub przebudowanych na terenie gminy Końskie dzięki środkom z Funduszu Sołeckiego. Skorzystają takie miejscowości jak Dyszów, Izabelów, Kornica, Czerwony Most i Drutarnia. Przypomnijmy, że Fundusz Sołecki to środki z budżetu miasta i gminy Końskie, o których decydują lokalne społeczności, sołtysi wspólnie z radami sołeckimi. W 5 miejscowościach gminy zdecydowano o konieczności budowy lub przebudowy dróg wewnętrznych. Inwestycje są obecnie na etapie poszukiwania wykonawcy. I tak w Dyszowie przebudowana ma zostać droga wewnętrzna o długości 75 metrów i szerokości 3 metrów. Położona ma być na niej kostka betonowa. W Izabelowie dojdzie do przebudowy drogi wewnętrznej długości 100 metrów. W tym wypadku podłoże wykonane będzie z kruszywa. Nowa droga w Kornicy o nawierzchni bitumicznej będzie miała 130 metrów długości. W miejscowości Czerwony Most nowa droga będzie miała 240 metrów bieżących długości, a wykonana zostanie także z nawierzchni bitumicznej. Ostatnia z inwestycji, na którą przeznaczone zostaną środki z Funduszu Sołeckiego, ulokowana jest w Drutarni. Wykonana zostanie tam droga o długości 100 metrów o nawierzchni bitumicznej. A na koniec jeszcze zapowiedzi nadchodzących wydarzeń. Wtorek, 14 marca od godziny 9 hala sportowa w Gowarczowie, konkurs pieśni i poezji patriotycznej, wstęp wolny. Niedziela 19 marca, wmurowanie kamienia węgielnego pod nową remizę OSP Węgrzyn, a także powitanie wozu strażackiego tej jednostki. Początek uroczystości o godzinie 12 w kościele pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Królowej Świata w Węgrzynie. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym wydaniu informacji TKN24 Końskie. Serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.